Powiem wam, że już się robię stary i mało atrakcyjny. Właśnie szło czterech księży i żaden nawet nie zerknął. Pozdrawiam. Ksiądz to dziwny zawód. Udaje ubogiego cieślę, a sam jeździ najnowszym samochodem. Wzywa do ubóstwa, a sam na plebanii ma marmury. Na niczym się nie zna, ale wypowiada się na każdy temat. I wy jeszcze mu za to płacicie. Pozdrawiam. Ja bym po swojej śmierci dalej mogła gnębić zięcia. Amen. Gdyby nasi piłkarze budowali autostrady, nie byłoby bramek. Pozdrawiam. Skąd wiadomo, że mechanik ma dziewczynę? Ma dwa palce czyste. Pozdrawiam. Stara! Idź do sklepu, kup trzy browary. Puknij się w ten pusty łeb. Jest strasznie ślisko. Jeszcze się wywrócę. To kup w puszce, żeby się nie potłukły. A wy pamiętacie, że kiedyś ludzie, którzy pracowali, mieli więcej pieniędzy niż ci, którzy nie pracowali? Pozdrawiam. Lew zwołał zebranie w lesie i mówi: mądre zwierzęta na lewą stronę, ładne na prawą, a żaba siedzi po środku. Żaba, a ty co? No przecież się nie rozdwoję. Pozdrawiam. To śmieszne, jak ktoś może być zapalonym wierzącym tylko w niedzielę, a przez resztę tygodnia być zwykłym chamem. Pozdrawiam. Proponuję, aby w szkołach zamiast księży zatrudnić psychologów, gdyż księża zazwyczaj mają zły wpływ na psychikę dziecka. Pozdrawiam. Pijesz? Jeśli to pytanie, to nie. Ale jeśli propozycja, czemu nie? Pozdrawiam. O tym, kim jesteśmy, nie świadczy wykształcenie, majątek, talent, ale to, jak traktujemy innego człowieka. Pozdrawiam. Zapytaj przypadkowej osoby na ulicy, który to rok. A jak ci odpowie, powiedz: udało się, podróżuję w czasie. Zobacz jej reakcję. Pozdrawiam. Fakt, że Maradona nie żyje, a Stonesi jeszcze żyją, pokazuje nam, że problemem nie jest alkohol czy narkotyki, tylko sport. Pozdrawiam. Arcybiskup Nycz kiedyś powiedział: Bóg przez 1000 lat chronił Polskę. Trzy zabory, dwie wojny światowe, 50 lat komuny.
Pozdrawiam.
Dlaczego lekarz nie może z nieletnim przeprowadzić wywiadu lekarskiego bez opiekuna? A ksiądz może wyprać nieletniemu mózg podczas spowiedzi bez żadnych ograniczeń i nadzoru. Pozdrawiam. Dziś w autobusie puściłem bąka i odwróciły się 4 osoby. Poczułem się jak Voice of Poland. Pozdrawiam.
Kiedyś damskimi majtkami można było umyć cały samochód. Teraz nie starcza nawet na przetarcie okularów. Pozdrawiam. Kup sobie Biblię i odłóż ją na półkę. To zostaniesz katolikiem. Kup sobie Biblię i przeczytaj w niej to, co ci odpowiada, a zostaniesz protestantem. Kup sobie Biblię, przeczytaj ją w całości. Zrozum, przemyśl, rozważ, a zostaniesz ateistą. Pozdrawiam.
Kiedyś to były czasy. Kobiety ganiały za mną jak szalone. A teraz? Teraz już nie kradnę torebek. Pozdrawiam. Niektórzy ludzie mogliby się zabić, skacząc z poziomu swojego ego na poziom swojego IQ. Pozdrawiam.
Takie pytanie, może ktoś z was wie i mi podpowie. Jak ktoś was pośle do diabła, to co trzeba wziąć ze sobą na drogę? Pozdrawiam.
Lepiej być totalnie pierdolniętym niż totalnie nudnym. Pozdrawiam.
Dzisiaj na samochodzie zobaczyłem taką naklejkę. Jestem weterynarzem, więc prowadzę jak zwierzę. No i nagle mnie olśniło. Ilu to ginekologów jeździ po naszych drogach? Pozdrawiam. To pani wczoraj na stole tańczyła w samej bieliźnie? Ja? W samej bieliźnie? Chyba pan za szybko wyszedł. Pozdrawiam. W nocy żona mówi do męża. Heniu, w kuchni mysz piszczy. To co, może mam ją kurwa naoliwić? Pozdrawiam.